Tak staromiejska piwnica przy ulicy Boleść wyglądała na początku tego roku. Podziemia starej baszty mostowej, wzniesionej jeszcze na polecenie Anny Jagiellonki, wraz z 5 innymi piwnicami staromiejskimi zostały poddane renowacji i gruntownemu remontowi. Dziś to wnętrze jest już gotowe. Nowe są wszystkie instalacje: elektryczna, wodociągowa, kanalizacyjna, wentylacyjna i grzewcza. Stare mury zostały pieczołowicie zabezpieczone. Od podłóg po stropy wszystko lśni nowością. Renowacja i adaptacja na cele kulturalne dofinansowana została z norweskiego mechanizmu finansowego. To kolejna piwnica, która na dniach otworzy swoje podwoje przed warszawiakami. Mieszkańcy stolicy już po raz ósmy przybyli na warszawskie spotkanie wigilijne na placu teatralnym. Były tradycyjne potrawy, prezenty i oczywiście Mikołaj ze Śnieżynką. Dzieci malowały bombki i przygotowywały ozdoby świąteczne. Składano sobie najlepsze życzenia i śpiewano kolędy wraz z chórem akademickim Politechniki Warszawskiej. Wśród wielu atrakcji były występy zaproszonych gości. Atmosfera była rodzinna i świąteczna. Ogromne napięcie i koncentracja. 750 zawodników z 28 krajów zasiadło w Pałacu Kultury i Nauki przy szachownicach. Warszawa po raz siódmy gościła Mistrzostwa Europy w szachach szybkich i błyskawicznych. Turniej miał charakter otwarty. Najmłodsza zawodniczka miała lat 5, najstarszy zawodnik 84. Mistrzów i arcymistrzów było blisko 70. Wspaniałą końcówką popisał się 28-letni Gruzin Badur Dżobawa i zdobył złoty medal. Srebro przypadło Rosjaninowi Sananowi Sjurgiejowowi, a brąz wywalczył Robert Kępiński. Gwiazdki i księżyce, farby i kleje. Wszystko, co trzeba, żeby wykonać własną, oryginalną ozdobę choinkową, czekało na dzieci i rodziców w Centrum Sztuki Współczesnej Zamku Ujazdowskim.
Było dużo pracy i dużo zabawy. Ozdoby niezwykłe, tak jak dziecięca wyobraźnia. A co najważniejsze, wszystkie znalazły się na prawdziwej choince w Centrum Sztuki. Teraz zwiedzający mogą je podziwiać.
Coś mi się on ostatnio nie podoba. No nie podoba mi się ta jego kompania.
Daj ty spokój, dobry chłopak.
U Matysiaków nie było złych chłopaków.
To fragmenty archiwalnego nagrania pierwszego odcinka powieści radiowej Matysiakowie. Dokładnie 55 lat temu ta znana chyba wszystkim radiowa rodzina zaczęła odwiedzać domy swoich słuchaczy. W Muzeum Woli, na planie wystawy poświęconej Matysiakom, twórcy tej niezwykłej audycji, aktorzy i autorzy spotkali się z radiosłuchaczami. A co słychać u Matysiaków? Już wkrótce kolejny ponad 2860 odcinek.
www.um.warszawa.pl.